Hej, ja jestem Madzia i witam się z Wami już w kolejnym vlogmasie, co prawda w dwunastym i trzynastym, ponieważ totalnie się nie wyrobiłam, więc otworzymy sobie już okienka dwanaście, trzynaście i nawet jedenaście ze słodyczy, bo ostatnio nie wiem, co ja zrobiłam, ale otworzyłam te kalendarze na bok i nie otworzyłam tych okienek do tej pory, więc y, troszeczkę otwierania dzisiaj będzie, ale to fajnie, w sumie więcej fanu. Przez to, że mam właśnie zajęcia na weekend, to nie mam dostępu do komputera, żeby to wszystko obrobić, żeby z tym wszystkim wyrobić. Po prostu stwierdziłam, że nie będę się aż tak bardzo spinać, dam Wam trochę, powiedzmy, lepszy odcinek, a nie na szybko byle co. Chcę się tymi vlogmasami troszeczkę cieszyć, a nie traktować je tylko tak, że muszę, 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 już musiałam po prostu odpocząć, a dzisiaj koniki miały kowala i jeszcze siwemu robiłam taką dłuższą lonżę i no czasu mi całkowicie zabrakło. Dobrze, otworzymy sobie najpierw może doktora Horsa. Bardzo lubię ten kalendarz, bo on jest taki fajny, bo ma naprawdę dużo tych takich kosmetyków, które mi się zdecydowanie gdzieś tam przydadzą. Oglądałam już mnóstwo kalendarzy gdzieś tam na TikToku czy na Instagramie i w większości niestety, ale lipa jest i niektórym współczuję, jak wydali na przykład kupę kasy na przykład na kalendarz z Diora. Szukam dwunastki, <laughs> nie mogę znaleźć. I co my tutaj mamy? Pan i pani koń. Pan i pani koń. Pianka do higieny intymnej dla koni. To jest coś ciekawego, ponieważ tego chyba nie ma nigdzie. Nigdzie nie ma po prostu takiego produktu. Chyba wypuścił to tylko i wyłącznie doktor Horse. Nie wiem, po prostu tylko wiem o doktorze Horsie. Więc no, ciekawe, przetestujemy. A sprawdźmy, czy to jest żel. Pianka! Ja lubię w ogóle produkty w piance, też sama używam na przykład do buzi czy coś, więc o, wytrzemy tutaj kartonikiem. O, jak pachnie! Pachnie tak miętowo, miętą dosłownie daje. Ok, i otworzymy sobie od razu numer trzynasty. Nie mogę otworzyć, chciałabym otworzyć. Hello. To naprawdę tak mocno, a to się nie otwiera. Czaisz? Nie chcą nam dać trzynastki.
One eternity later.
Ale, ale to tutaj wzmocnili, że aż pies się wystraszył. I kolejny brokacik, tym razem złoty. Hop. Chciałam tylko powiedzieć, że na razie przetestowałam tylko i wyłącznie różowy brokacik i on pięknie pachnie, tak truskawkowo według mnie. Jedyny minus, że on dodaje troszeczkę, one dodają e, takiego koloru. Nie są tylko i wyłącznie, że to jest sam brokat, tylko one dodają kolor, na przykład zielony brokacik, bo testowała moja koleżanka, bo też ma ten kalendarz na siwym, to zrobiła siwemu takie, wiecie, zielone plamy i było widać, że ma ten zielony brokacik, ale też jakby siwy stał się jednocześnie zielony. Kiedy robiłam tym różowym brokatem Sonicę, to tak samo, nie był sam brokat, tylko też ten płyn był lekko różowy i było widać, że ona jest lekko taka czerwona. I nie wiem, czy ten efekt mi się podoba, bo nie da się wtedy tak równomiernie rozłożyć tego koloru i koń wygląda jak, no siwy na przykład, jak go popsikam tą zieloną, to wygląda, jakby się utaplał w trawie, więc to chyba nie jest <laughs> korzystny efekt. E, no dobrze, to już mamy doktora Horsa załatwionego, tutaj pieski jak zwykle czekają. Dobrze, bierzemy sobie kalendarz od Wicek, pójdziemy sobie tak tutaj po kolei. Ostatnie pieski, bo one zbyt szaleją, żeby po prostu otwierać.
I bierzemy sobie trzynaście, tutaj mamy i jeszcze musimy znaleźć dwunastkę. Szukam, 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 szukam. I nie mogę. O, znalazłam. dwanaście. By twoja choinka była końska. Ja raczej choinki nie będę miała niestety u siebie. Tutaj na mieszkaniu nawet bym nie miała <laughs> gdzie jej, szczerze powiedziawszy, postawić. A jeszcze znając Sali, wszystkie bombki zostałyby zjedzone w pięć minut. No, na pewno w jeden dzień już by bombek nie było. E, ale jak coś to powieszę u rodziców, uj, poleciała, bo tam na pewno będzie choinka. Więc zobaczymy, co jest jakiś konik na biegunach. O, ja uwielbiam motywy koników na biegunach. I piękna bombeczka, cudowna. W ogóle ten kalendarz też jest jednym z najlepszych kalendarzy, jakie kiedykolwiek miałam. Naprawdę, jest cudowny. Dziewczyny zrobiły taki fajny kalendarz, że ja bym mogła mieć same takie kalendarze. Taki z sercem. Jeszcze tak fajnie przygotowany. I tutaj mamy na zimowe wieczorki. Zobaczymy, co tutaj się kryje. To może być na zimowe wieczorki. Jakaś świeczka? O, chyba tak, chyba zgadłam. Ale ładna, to wszystko jest takie ładne, takie świąteczne. O kurde, ale nie otworzę. O, nie otworzę tego. Mamy świeczuchę. To jest z zapachu. No ładnie pachnie, tak delikatnie, ale jest ogólnie mega śliczna. Taki piękny samochodzik z choinką. No w ogóle te wszystkie rzeczy od dziewczyn są takie piękne. No patrzcie jak to. Pięknie. Dzisiaj już rozdałam wszystkie brakujące smaczki, w sensie te, których nie rozdałam konikom. Jesteśmy wyrównani. Bierzemy dwanaście. Znów mamy taką samą choinkę. Dzisiaj taką właśnie sonicę dałam. Yy, marchewkowo-kokosowa. Sama testowałam. I jeszcze numer trzynaście. I co my tu mamy? Różowy, powiedzmy, że to wieniec. Dobra. I bierzemy teraz dla piesków. Niech im będzie, że dzisiaj znów otwieramy dwa okienka. To nie będę otwierać tamtego kalendarza kolejnego, bo przyznam szczerze, że już poza kamerami wyciągnęłam im jedną rzecz, bo dałam im po prostu kostki do zabawy, bo w sumie tak się nudziły cały dzień, więc mówię, dobra, już nie będziemy tego nagrywać, niech one się już cieszą i tak to by dostały, i tak to dostały. Tworzymy tutaj aż dwa okienka. Widzę, że te okienka już się zrobiły takie malutkie, więc tu już może nie być zabawek. Jednak jest. O. Ogólnie cisza, stop. I spadła. Chwila spokoju, tak? Ogólnie ten kalendarz byłby super. Nie, Sali, stop. Mogę powiedzieć? Ogólnie ten kalendarz byłby super, gdyby nie Sali, która pożera wszystkie zabawki w dosłownie cztery minuty i nawet Baku się nie zdąży nimi nacieszyć, bo ja je muszę wyrzucić, bo ona je pożera. Nie powiem, gdzie one później wychodzą. I ja po prostu, yy, on byłby świetny ten kalendarz, naprawdę, ale Sali jest po prostu zabawkowym terminatorem. I tutaj jest taka piłeczka plastikowa z dzwoneczkiem, więc ja nie wiem, jak to zaraz skończy.
Nie wiem w ogóle, jak one się mają tym bawić, ale bierzemy numerek trzynasty. One mają po prostu w sobie bardzo dużo ekscytacji. I tu jest również piłeczka. O, coś, co się już bardziej Bakusiowi spodoba. Taka gumowa piłeczka. O kurde, ale sobie odbiłam. Słodycze i musimy tu nadrobić aż jedenaste, dwunaste i trzynaste okienko, więc bierzemy się do działania, bo nie mamy czasu. Ogólnie bym Wam pokazała wszystkie słodycze, ale Michał już po drodze podkradał i takie mamy słodycze. Różne, no. To jest otwieranie. Dzisiaj się po prostu obłożyliśmy. Zapraszam oczywiście dalej do odcinka. Dzisiaj odgruzujemy sobie Sonikę, ponieważ dostałam paczkę ze szczotkami od Lula Love, co już sobie testowałam na serniczku. O. <laughs> Oglądałam te szczotki i tak dalej, ale chciałam je przetestować tak dokładnie, czyszcząc konia, z tego względu, że z sernikiem je głównie otwierałam i dotykałam je, ale chciałabym je po prostu przetestować, jak się sprawdzą rzeczywiście w czyszczeniu, więc sobie zrobimy taki test, wyczyścimy Sonikę. Akurat dzisiaj jest dość brudna, chciałabym jej przyciąć grzywę, tylko mam nadzieję, że wzięłam nożyczki, że ich nie zapomniałam, bo wczoraj je spakowałam, ale była ta akcja, wiecie, z okiem. Dzisiaj oczko już jest dobrze, więc chciałam ją... <laughs> Co to za popis? Co to za... A ty się rozciągasz? O, zmęczona, ale trzeba ją wyczyścić, bo jest po prostu cała, cała brudna. Więc zaczniemy sobie od szczotki tej na zaklejki, jeśli dobrze kojarzę. O, to na razie tak fajnie ściąga. Zobaczymy, czy trzeba będzie się namachać, czy niekoniecznie. Dobra, teraz z drugiej strony trzeba się troszkę tutaj pobawić. Ja się naprawdę postarała. Puścił ten, e, jak to się mówi, mróz. O. <laughs> I od razu błotko się pojawiło i od razu trzeba było przecież skorzystać, no bo jakby inaczej, prawda? Jak to tak? Ogólnie bardzo fajna, jednak gdzieniegdzie bym mimo wszystko i tak poprawiła Magic Brushem, tak żeby jeszcze bardziej tutaj to doskrobać, ale mimo wszystko sobie radzi, bo zwykle te takie sztywne szczotki to tylko rzeczywiście do omiecenia z kurzu i sobie za bardzo nie radzą, a ta sobie radzi. A Sonia była dzisiaj dość naprawdę brudna, więc tutaj jest plus, to na pewno. I wiadomo, że też teraz jest dużo dłuższa sierść niż standardowo, więc jednak ten brud gdzieś tam mocniej się zagłębia.
No nawet nie trzeba jakoś mocno dociskać, jednak mimo wszystko i tak pójdę po tego Magic Brusha, bo jestem też do niego przyzwyczajona i chciałabym jeszcze to tak bardziej jej tutaj rozczesać tą sierść tymi ząbkami. Mam Magic Brusha i weźmiemy sobie, rozczeszemy tutaj. O, bo on troszeczkę tak też wygładzi na swój sposób. Ale ty dzisiaj jesteś zapatrzona dzisiaj? Ale cię naprawdę trzeba tutaj odgruzować, bo <laughs> wyglądasz... Oj, Sonika, wyglądasz nieźle. Się postarałaś. I co z tego, że ja cię tak wyszoruję, jak ty zaraz i tak skoczysz w to błoto, nie? No ale chociaż trochę. Żeby nie było, musimy brać się do pracy, bo ty zero mięśnia, zero. Tu cała zapadnięta. Oj, przepraszam. Tu masz zaklejki. Chciałam je troszkę zgarnąć. A czemu ty się tak napięłaś? Chodź. <laughs> Co ty taka spięta? Super. Dobrze. Jest ok. Dobrze, teraz mamy tą z końskiego włosia. Zobaczcie sobie tylko, jakie ona ma kolorowe, fajne włosie. No, końskie. <laughs> Więc yy, śmieszna sprawa. I co? I sobie ją przeczeszemy. Ona bardzo mięciusia, ma fajną gumkę mocną, więc na pewno mi tutaj nic nie wyleci z rąk, co się często zdarza niestety przy szczotkach. Szkoda, że w Magic Brushie nie, w Magic Brushu nie ma takiej właśnie gumeczki, bo mi zawsze on spada, a tu naprawdę mocno trzyma. Ja nawet nie muszę jakby trzymać tej szczotki, tylko wystarczy w taki sposób. Teraz oczywiście jeszcze z drugiej strony przeczesać, siup i super. Piękna jesteś. No, ale taki flaczek z ciebie, trzeba ciebie poprawić. Mamy też taką fajną szczotkę do grzywy i jest to z włosiem dzika, więc tutaj nie byle co, proszę bardzo, taka szczotka. E, taka dość twarda, ale bardzo fajnie wygładza i mimo wszystko rozczesuje, bez w ogóle jakiegokolwiek wyrywania. Nie ma tutaj mowy, żeby w ogóle jakieś włosy zostały wyrwane. A grzywa mimo wszystko jest rozczesana, więc to jest naprawdę, naprawdę hit. I ja się zastanawiam, czy sobie takiej szczotki po prostu nie zamówić dla siebie, bo dlaczego by nie? Naprawdę. W ogóle praktycznie nie wyrywa włosów. No moje to tam wypadły pewnie, bo za bardzo nie czesałam, ale ogólnie mega fajnie. O, zobaczcie.
Naprawdę zastanawiam się, czy sobie nie zamówić takiej szczotki, no bo co, nie będę przecież używać tej i na zmianę z końmi, no bo też chcę mieć jedną swoją w torebce. Dobrze, teraz mamy szczotkę do grzywy i jest to chyba najmiększa szczotka, jaką kiedykolwiek dotykałam. Zobaczcie sobie tylko, jak to włosie po prostu. Ono jest mega mięciusie, więc jeśli będziecie mieli gdzieś okazję, to nawet zamówcie sobie tą szczotkę, żeby ją podotykać, sprawdzić. No, jest po prostu cudowna. I znów mamy taką gumeczkę fajną, o, wygodną i ona jest oczywiście do głowy, ale Sonia dzisiaj jest tak podekscytowana tutaj, że nie za bardzo chce jej się. Parę takich krótkich ujęć nagrałam, w których chciała fajnie grzecznie stać, a teraz już tak jej się za bardzo już nie podoba to, że musi tutaj jeszcze te oczka trzeba je troszeczkę doczyścić, bo ma całe brudne. Co ty tak? <laughs> Ona tak w ogóle jęzorem. Czas przyciąć jej troszeczkę grzywę z tego względu, że no wygląda ona fajnie w takiej długiej, ale chciałabym jej jednak taką skrócić, żeby, no nie wiem, chyba żeby tak te końcówki nie były takie postrzępione, więc zobaczymy, czy zostawimy jej taką długą, czy, czy skrócić bardziej. Zaraz się to wszystko okaże, jak będzie lepiej, a ja z tego jeszcze nagrywam taką szybką rolkę ze Spa Soniki, więc wbijajcie również na moje inne sociale, bo tam staram się teraz być zdecydowanie częściej. Troszkę jej tak podcięłam same końcówki do rolki, ale powiem Wam, że nie mam żadnego pojęcia, czy zostawić taką grzywę, czy ją mocniej skrócić, bo w sumie fajnie wygląda taki kucyś z niej, że ma taką puchatą, e, troszkę dłuższą, końcówki teraz bardziej zadbane, więc nie wiem, no tutaj widzę, że jest takie, no wiecie, krótkie, bardziej wytarte, ale nie wiem, czy chcę jej aż tak bardzo ścinać, bo zawsze jej wycinałam tak krótko, ale chyba nawet do twarzy jej w takiej długiej, więc nie wiem, jeszcze tutaj o, podetniemy, poprawimy i nie wiem, dajcie znać, czy tniemy na krótko, czy zostawiamy jej w sumie taki, taki look z dłuższą grzywą. Mi się całkiem podoba, więc dajcie znać. Na koniec popsikałam ją jeszcze tym brokacikiem od doktora Horsa i nie spodziewałam się, że on tak ładnie pachnie. Truskawkami, naprawdę. Ale czy tak się błyszczy? No coś tam się tutaj błyszczy. Myślę, że różowy to jest zdecydowanie jej kolor. Nie, Sonuś? Pasuje Ci. No, piękna, pachnąca. No i co? W końcu wyczyszczona. Może jeszcze nie wygląda najlepiej, ale na pewno powoli dojdzie do siebie. Jeszcze mam tylko taką szczotkę do przetestowania, do kopyt, ale nie będę jej teraz brudzić, no bo ona i tak zaraz tak czy siak wejdzie w błoto, więc po prostu zrobię jej zwyczajnie kopyta kopystką i no nic tutaj więcej nie zdziałamy, bo i tak zaraz wraca na padok do koników. Pokaż tylko te strzałki, czy są git. O, ładne.
Rzadko się to zdarza, ale są ładne. Mimo tego, że w takim błocie, o, stoi, to są ładne. <laughs> I co teraz z ciebie nie wytrę, bo ty jesteś czyściutka. No, już nie mogę w ciebie. Hopa. Chodź tu, pokaż się. No, dobrze, to by było na tyle z naszego dzisiejszego spa. Doprowadziliśmy Sonikę do, jak ty krzywo stanęłaś, stań ładnie, do ładu składu, wygląda ładnie, jest wyczesana, jest czyściutka, więc jest super. A teraz się zbieram, żeby jeszcze otworzyć z nią kalendarze na dzisiejszy odcinek, a ten odcinek zobaczycie sobie później. No, kalendarze już pewnie zobaczyliście, skoro to oglądacie. A ja lecę dalej, bo te vlogmasy to mnie wykończą, e, ale mimo wszystko jest fajnie. No i oczywiście teraz na innych social mediach, jak już mówiłam, staram się wrzucać coś codziennie, czy na Instagrama, czy na TikToka, więc tam Was serdecznie również zapraszam, bo tam są troszeczkę w innej formie te filmy e, i możecie zobaczyć coś innego.